Siema! Dzisiaj jesteśmy w Muzeum R A F-u i dzisiaj będziemy oglądać samoloty, czołgi i będzie totalnie świetnie. Myślę, że będziecie mieć niezłą zabawę. Otwieram o dziesiątej, więc lecimy! Air Force Museum było pierwsze założone w Londynie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim, a te tu w Cosford było otworzone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. No i jest za darmo, więc korzystajcie. O, słuchajcie, latająca łódź, takiego czegoś to ja nie widziałem. Normalnie. Wow! Spitfire! Hmm. No, takich samolotów nie ma więcej na świecie. Ten samolot za mną jest ostatni na świecie. Nie ma już takich zachowanych.
To jest T S L dwa, em, budowany po drugiej wojnie światowej. Em, osiągał aż dwa i pół raza szybciej od dźwięku, ale był za drogi, więc nigdy nie weszedł do masowej produkcji. Ta atrakcja na serio trzeba ją zobaczyć. Podnosi ci na pewno adrenalinę o dużo, bo na serio leci się takim spadochronem, a już nie będę za dużo mówić. Zobaczcie się sami. Ha, co wy myśleliście? Że to jest koniec? Samoloty tutaj są tylko? Nie! To są czołgi. A w ogóle a propos tego, to jest czołg Centurion. Słuchajcie, polski samolot robiony w Polsce, mig piętnaście. To jest rakieta Polaris, co była montowana do łodzi podwodnych. Ale to, tu to jest środek bomby atomowej.
A to jest wschodnio-niemiecki Trabant zrobiony z kompozytów. A tak się psuł, że go nazywali zemstą Honeckera. A zrobili ich aż trzy miliony. Niedowierzające. Zwiedziłem te muzeum, zajęło mi to aż cztery godziny. No i chcę wam o tym opowiedzieć. Są, są dużo różnych fajnych rzeczy, jak symulatory, samoloty, czołgi, a nawet silniki. Każdy znajdzie coś dla siebie, a moja ocena na te wielkie muzeum jest osiem na dziesięć.